Hej! Dziś rozwiążemy zadanie szóste z matury podstawowej maj dwa tysiące dwudziestego. Polecenie brzmi: suma wszystkich rozwiązań równania jest równa. Tutaj oczywiście chodzi o to, aby znaleźć wszystkie rozwiązania równania, które jest podane w poleceniu. Tutaj e, zauważmy, że mamy postać iloczynową. X razy x minus trzy i razy x plus dwa i to wszystko jest przyrównane do zera. W momencie, kiedy mamy taką postać, tutaj absolutnie nie wymnażamy niczego. Zastanówmy się, kiedy wynik może być równy zero. Oczywiście tutaj możemy nawiasy oraz x traktować jako trzy różne liczby. Kiedy wynik będzie równy zero? Kiedy oczywiście jedna z tych liczb będzie równa zero. Załóżmy, że x, no nie wiem, załóżmy, że tutaj mamy trójkę. trzy razy trzy minus trzy to jest zero razy trzy, x jest trójka, czyli x plus dwa daje nam pięć. I czy wtedy to jest równe zero? Tak, oczywiście, ponieważ wystarczy, że jeden składnik iloczynu jest równy zero i cały wynik jest zerowany. Czyli tutaj rozpatrujemy trzy różne przypadki. Możemy tutaj otrzymać wynik równy zero, kiedy x będzie równy zero, tak? Ponieważ tutaj mamy mnożenie, to wystarczy, że w miejsce x podstawimy zero i wszystko nam się automatycznie zeruje. Drugim przypadkiem jest sytuacja, w której nawias będzie równy zero, czyli x minus trzy jest równe zero. Tutaj rozwiązujemy to jak zwykłe równanie, czyli trójkę przerzucamy na prawą stronę i otrzymujemy kolejny wynik x równy trzy. Ostatnim przypadkiem jest przypadek, w którym x plus dwa jest równe zero, czyli nawias będzie równał się zero. I tutaj rozwiązujemy tak samo jak wcześniejszy nawias, czyli x jest równy minus dwa i to jest trzeci wynik. Um, polecenie brzmi: suma wszystkich rozwiązań równania jest równa, czyli tutaj musimy zsumować wszystkie nasze rozwiązania. Pierwsze rozwiązanie to zero plus trzy plus minus dwa. Tutaj zero oczywiście nie zmienia nam wyniku, więc skupiamy się tylko na trzy plus minus dwa. Plus i minus oczywiście daje nam minus, więc ostatecznie musimy obliczyć różnicę liczb trzy oraz dwa, a trzy odjąć dwa to nic innego jak jeden. Więc poprawną odpowiedzią jest odpowiedź B.